Dzień dobry, witamy serdecznie w naszym studiu. Wiadomości z Kluczborka. Po tej stronie Arina i Alex. Dzisiaj będziemy poruszać temat przygotowań do świąt.
A ty jesteś przygotowany do świąt?
Tak, nawet mam dla ciebie prezent.
O, ja lubię prezenty. A teraz oddajemy głos Ksenii.
Dzień dobry. Dzisiaj znajdujemy się w pięknym kluczborskim rynku, który gotuje się już do świąt. Można zobaczyć pięknego świętego Mikołaja. E, dzisiaj jest piękna pogoda, dobrze, że możemy nagrywać. I dziś będziemy pytać mieszkańców naszego miasta o świętach.
Dzień dobry. Czy pani kupiła prezenty na, no, na święta?
Jeszcze nie kupiliśmy prezentów na święta, właśnie będziemy się zamierzać do zakupów prezentów.
Dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry. Dzień dobry.
E, bez jakiej rzeczy e, państwo nie wyobraża sobie święta?
Bez choinki.
Bez choinki. Dziękuję, do widzenia.
Dzień dobry. Jaka wasza jest ulubiona potrawa na święta?
Dzień dobry. Nasza ulubiona potrawa to pierogi z kapustą i grzybami. I barszcz.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dobry pani. Jaki chce pani kolor bombek na choinkę?
Najbardziej, najbardziej, dzień dobry, najbardziej podobają mi się czerwone i srebrne.
Dziękuję.
Która jest pani ulubiona potrawa na święta?
Chyba sałatka jarzynowa.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A jaką choinkę wolicie mieć w domu, sztuczną czy żywą?
Ani jakiej, ani żadnej, bo sztuczna śmierdzi, naturalnej szkoda, ale prezenty bardzo, bardzo lubię.
Dziękuję za pytanie, do widzenia. Chciałaś na święta dostać?
Dziękuję bardzo. Łapkę squishy.
Dobrze, do widzenia. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
A jaka jest pani ulubiona kolenda?
Moją ulubioną kolendą są triumfy Króla Niebieskiego.
Dziękuję, do widzenia.
I to koniec na dzisiaj.
A teraz czas na pogodę.
Dzień dobry, dzień dobry, Kluczbork. Dzisiaj z wami jest zawsze Alisa i pogoda. Dziś jest osiem stopni i jest słonecznie, ale w Koniowie jest deszcz. Ubierajcie się jutro cieplutko i wziąćcie ze sobą parasol, bo będzie padać w Kluczborku. Nie bójcie się, załatwiłam dobrą pogodę na weekend. Do widzenia! Alisa i pogoda mówię wam pa!
I teraz czas na reklamę.
Juhu!
Lubisz tańczyć? Zapraszamy do Sigma Dance.
Happy Pet i wasz pupil zawsze happy.